Witajcie serdecznie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj pokażę Wam pomysły na słodkie walentynkowe przekąski. Zaczniemy od ciasteczek Oreo. Potrzebujemy ciasteczek Oreo, polewę czekoladową, uroczą kolorową posypkę, może być w kształcie pałeczek, kuleczek, serduszek albo co tylko znajdziecie. Teraz w supermarketach można znaleźć naprawdę fajne rzeczy. Najpierw roztopię czekoladową polewę i zanurzę ciasteczka, a na końcu przyozdobię je posypką. Do cynamonków mam taką rolkę ciasta w puszce. Ciasto można też oczywiście zrobić samemu, jak ktoś potrafi. W środku jest taka rolada, którą należy pokroić na sześć części i położyć na blaszę do pieczenia. Ja jednak rozwinę tę roladę. Pomogę sobie tutaj trochę nożem, żeby całe nadzienie zostało na wierzchu. Nie rozwijam do końca, zaraz zacznę zwijać ciasto z obydwu stron. Zaznaczę tylko jeszcze środek, w kierunku którego zaraz będę zwijać ciasto. Teraz jeszcze zawinę drugą końcówkę, żeby było symetrycznie i już będę zwijać ciasto z obydwu stron jednocześnie.
Tak to teraz wygląda. Ma już kształt zbliżony do serca. Tylko trzeba jeszcze uformować na dole szpic. Więc zagniatam dolną część. A teraz tnę roladę na sześć kawałków. Już jest sześć cynamonków uformowanych w kształt serca. Teraz wkładam je do piekarnika i piekę zgodnie z instrukcjami na puszce po cieście. Tak wyglądają już cynamonki po upieczeniu. Mają dużo lepszy kształt. Do tego ciasteczka przyzdobione posypką. Mam nadzieję, że obydwa pomysły się Wam podobają. Jeśli tak jest, to poproszę kciuki w górę. Jeśli szukacie podobnych pomysłów, zasubskrybujcie nasz kanał. Życzę Wam świetnej walentynkowej zabawy. Do zobaczenia. Cześć!